Fabryka Cygana. No i, i z tego budynku tutaj żeśmy przeprowadzili atak do, na koszary na ulicę Spokojną, bo na, na ulicy Spokojnej, tej, tej szkole, były stanowiska niemieckie. I z tego budynku żeśmy wyszli i żeśmy zdobyli ten budynek yy, koszar na ulicy Spokojnej. I później z tego budynku właśnie z koszar wycofywaliśmy się tędy. Tutaj, gdzie jesteśmy, to był parkan drewniany, a tutaj całe było ogrodzenie metalowe. I zaraz była taka furteczka. Jak koło tej furteczki, takie to pole Kuba. To on jako ostatni dowódca plutonu ostatni się wycofywał i praktycznie już nie mógł dojść. Już tutaj było tak silnie pod ostrzałem, że się prześlizgnąć nie można było. I ta grupa, która właśnie była z nim,
A panie Henryku, zrobimy, ja tam stanę, pan pokieruje, w którym to było miejscu, dobrze?
oni jeszcze tu na, na lewo, tak jak się ten budyneczek kończy ten.
To czekajcie.
Tak.
Chcecie, żeby Halicz widział, dobra?
O tutaj, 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 tak, tak.
Tutaj?
To był parkan i furteczka, bo tych, tych budynków nie było.
A gdzie Kuba zginął? Bardziej tam, tak?
No i on tutaj przy tej furtce zginął.
Tutaj?
Właśnie patrzył, żeby wszyscy mogli przejść. A bo, bo przez ten parkan trzeba było przez parkan przejść. To też było dosyć niebezpieczne, bo Niemcy mieli tutaj kluczowy potencjał. Także przechodzący przez parkan celowali Niemcy. O, tutaj jak się to zaczyna teraz. O mnie tutaj ta forteczka taka miała.
Bo myśmy w tym miejscu zastaliśmy właśnie gdzie zginął.
I może nie.
Panie Henryku, przy tych samochodach, przy tym samochodzie?
No tak, mniej więcej, tak. No, bo to inaczej było tych budynków. Pusto, bo jeden budynek stał tutaj tylko. A tutaj w ogóle nie było żadnych parkan, tylko drewniany. No i, i tutaj właśnie były te, te śmieciarki stały.
Czekaj, Tomek, ja wezmę.
I właśnie grupa, która była z Kubą, już dalej nie mogła przejść i schowali się w tych śmieciarkach.
Ale w którym miejscu były śmieciarki?
I I przez dzień przesiedzieli tu śmieciarce i dopiero w nocy wyszli. I sta-
A, a śmieciarki były bliżej Okopowej, tak?
tu, tak przy Okopowej. Przy, przy samej Okopowej to był taki nieduży budyneczek. I przy tym budyneczku były te, te śmieciarki.
A panie Henryku, tutaj, bo to było pole, nic tu nie było, nie?
Tu nic nie było, tak.
Tu strzelają, ale tu strzelają Niemcy.
Domów nie było.
Wy macie ten krótki, yy,
Nie, wy, tak. I widać było tylko mur po cmentarzu tutaj, kawałek, tak.
a to nie było takie, jakby taki bieg trochę ostatniej szansy dla was?
No to był jedyny ratunek, żeby się wydostać, tak. Oczywiście tak. No wiadomo było, przecież wiadomo było, że tak Niemcy do niewoli nie brały nikogo. Już myśmy wiedzieliśmy, co się działo na wojnie. Że właśnie było e, wymordowanie właśnie wszystkich, obojętnie cywilów czy, czy powstańców. Więc praktycznie to był jedyny nasz ratunek, wydostanie się przez te pole.
A to jest taka y, myśl, że lepiej zginąć niż dostać się do niewoli?
Na pewno to było, oj, przez, to było przez cały czas. Dostać się do niewoli to było, wiadomo, to było śmierć, śmierć przez rozstrzelanie. A, a zginąć to to była śmierć
Honorowa, taka można powiedzieć.
honorowa, tak. No i taka to była ta sytuacja. Także to był, przez te pole to był w tej chwili dla nas takiej ostatniej szansy właściwie.
Drużynowy Felkowców Natalii, Felkowi. Czyli gdzieś, panie Henryku,
Tak.
Też się pomodlimy za, za Konrada Okolskiego za Kubę, wielkiego dowódcę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wieku świeci.
A światłość wieku ista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie,
A światłość wieku ista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wieku ista niechaj mu świeci. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen. A panie Henryku, jakie to jeszcze doświadczenie, wiadomość, że jednak, że zginął jednak dowódca. Jakie to jest y, taka, takie nie wiem, doświadczenie dla żołnierza?
No, trzeba, trzeba powiedzieć, że dowódca, który kurwa był lubiany i dobry dowódca, i nagle go zabrakło. No, I trzeba powiedzieć, że pluton później przez dwa tygodnie nie miał dowódcy i nie miał zastępcy dowódcy, bo Anota przecież został ranny, on był ranny. I, i dowództwo batalionu nawet się nie zorientowało, że pluton, że tak powiem, działał tak jak normalnie, jakby z dowódcą. Więc też to może jest taka dosyć charakterystyczne właśnie dla Zośki, że taka indywidualność, że właśnie dowódca jest potrzebny, ale jeżeli brak dowódcy, to też pluton sobie da radę.
A tutaj ci koledzy się odłączyli i trafili do... A, a jeszcze mam pytanie, a kiedy się pan dowiedział o tej śmierci Kuby? To było jak pan dobiegł tam?
Nie, o śmierci Kuby właśnie e, tak definitywnie dopiero jak przyszli e, e, z, z Kampinosu. Tutaj żeśmy przypuszczali i właśnie żeśmy liczyli, że nie żyje, bo wiedzieliśmy, że szans wydostania się nie ma. No więc musi zginąć. Obojętnie, czy tutaj go zastrzelą, czy powiedzmy, czy Niemcy go rozstrzelają, ale w każdym razie, że zginie, tak? Więc wiedzieliśmy, że zginął, tak? A dopiero, że w tym miejscu i w takich okolicznościach, dopiero jak ta grupa wróciła z Kampinosu, dopiero żeśmy się dowiedzieli.
Bo ta grupa, która weszła do, do śmieciarki i przedostała się później, można powiedzieć, była bardzo kreatywna, byśmy tak gdzieś określili. Pomysłowa.
Pomysłowa. No, to by trzeba powiedzieć, kto to był. Słoń, Książę, Leszczyc, Sęp i jedna z łączniczek. No i przesiedzieli.
Stefa?
Ona Ania zdaje się.
Stefa? Nie.
Nie, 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 nie.
Grażyna Zasadzka jeszcze.
A może...
Grażyna.
Tak. No i w każdym razie przesiedzieli tutaj przez dzień. W nocy wyszli i szli przez trzy dni chyba, aż doszli, obeszli Warszawę tu przez Wolę, po nocach, tylko szli po nocach, a w dzień się chowali w ruinach. I po dwóch tygodniach doszli do nas, doszli do Kampinosu, przez Kampinos na Żoliborz, w Żoliborzu później kanałami przeszli na Stare Miasto i dołączyli do nas.
To pójdziemy jeszcze, zobaczymy tą y, szkołę na Spokojnej, tam gdzie jest tablica też poświęcona Kubie.